Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, tu KiFi, a to kolejny odcinek z Roblox na moim kanale. No i słuchajcie, wydarzyło się, w końcu jestem w dziewięćdziesięciu dziewięciu dniach w lesie. To mój pierwszy raz i jak widzicie, moje statystyki są zerowe. Jeszcze ani razu nie grałem w tę grę, dlatego dzisiaj przetrwam swoje pierwsze dziewięćdziesiąt dziewięć? No nie wiem, czy dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie, oby tak. Także słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej, e, z tego na moim kanale. I proszę bardzo, zebrałem jakiegoś cukierka, także ju-, już coś mamy, już coś mamy, a jeszcze nie zaczęliśmy grać. Dobra, zaczynamy, słuchajcie. Pierwsze, co trzeba zrobić, to oczywiście ściąć drewno, z tego co już wiem. Także ścinamy drewno, żeby ognisko podbić jak najlepiej, jak najszybciej. Od razu kolejne dre-, drzewo i widzę, że są tam króliki. Mm, Trochę już wiem, wiem o tym, że na przykład króliki warto zabić, bo będzie królicza stopa mi potrzebna do tradingu jakiegoś, także jak najbardziej trading sobie uskutecznimy tutaj. Także cyk, mamy drugi poziom ogniska, bardzo dobrze. W takim razie polujemy na króliczą stopę. Nie wiem, czy mięso też warto zbierać, na pewno. Królicza stopa nie wyleciała, nie wyleciała. Dobra, co my tu mamy? Węgiel, okej, węgiel jak najbardziej sobie weźmy. A co będzie tutaj? Otwórz drzwi i mamy tak, węgiel i mamy amunicję. Naprawdę <laughs> chciałbym przetrwać jak najwięcej, e, w pierwszego dnia. No nie wiem, czy to będzie aż dziewięćdziesiąt dziewięć dni, ale słuchajcie, kolejny poziom ogniska, bardzo dobrze. Blacha, stos monet, okej, blacha też może sobie weźmy, może, może się przyda. Zapukaj. Nie, dobra, ej, kto to jest? Nie, dobra, to chyba nie był dobry pomysł, żeby na start tutaj przychodzić. Nie, pierwsza noc, pierwsza noc, słuchajcie, czy ja przetrwam pierwszą noc? Tutaj mamy przetrwać co najmniej dziewięćdziesiąt dziewięć dni, więc ja nie wiem, czy ja przetrwam pierwszą noc. Ale dobijmy tutaj. Dobra, na razie chyba mnie nie goni, chociaż nie chcę się tam zbliżać jakoś bardzo. No kurczę, te wilczki, ja, czy ja dam radę je pokonać? O, o, dobra, coś działa, coś działa, ale straciłem H P, straciłem H P. Ale coś działa, czasami go biję. Weźmy sobie tego stejka, nie wiem, stejka, bolta. Słabo, słabo. O, ktoś tutaj przyszedł. Dobra, przyszedł handlarz w takim razie. Ja gdzieś miałem tę króliczą stopę. Właśnie, królicza stopa. Dobra siekiera, dobra torba, dobra. Weźmy dobrą torbę, dzięki temu będziemy... O, piętnaście już możemy zbierać. Dobra, to już jest... To już jest ten. Skórę wilka teraz chcesz. Tu są rybki, dobra, wejdźmy sobie tutaj, może coś tutaj będzie. I mamy węgiel, dobrze. Karnister i stos monet, dobrze. Oj, dużo drewna, dużo drewna. Palmy ognisko i mamy, słuchajcie, kolejny poziom ogniska, bardzo dobrze. Niech ono tutaj rośnie w siłę. O, i jest skrzynka jakaś. Otwieramy skrzynkę, niech coś będzie w tej skrzynce, proszę, niech będzie jakaś lepsza broń. Bandaż, okej, bandaż też nam się jak najbardziej może przydać. Węgiel też. Ale wejdźmy sobie tu na górę, bo tak mnie ciekawi, co tu jest na górze. Tylko jakiś tam czarny wilk mnie goni. No niedobrze, niedobrze. Co tutaj mamy? Ciasto. O, dobra, bandaż jest w takim razie. E. Utrzymajmy to ognisko. Jak najdłużej utrzymajmy to ognisko. Jakiś flet znalazłem. Nie wiem, do czego jest flet, nie mam pojęcia. Czy flet jest do bicia? Nie, chyba nie. Chyba się tym śpiewa, no w sumie. Wędka, okej. Potrzebuję broni. Rewolwer, dobrze. Dobra, wydaje mi się, że to jest pierwsze dziecko i słuchajcie, mamy dzień, kolejny dzień. To będę sobie tak stał tutaj na górze, to nic mi nie zrobią może. Dobra, cyk. Dobra, chodźcie wilczki. W takim razie nie ma problemu.
Dobra, otworzyliśmy, dobrze, mamy, słuchajcie, kanister, jak najbardziej. Otwieramy, słuchajcie, drzwi i mamy. Bierzemy w takim razie pierwszego dzieciaka. Ej, no ale fajnie byłoby przetrwać chociaż, nie wiem, pięćdziesiąt dni, jak na pierwszy raz. Nie wiem, czy to jest dobry wynik, czy zły wynik. Dobrze, dziecko jest u nas, pięknie, mamy pierwsze zaginione dziecko. O nie, co to jest? Ale jest niedobrze. Jeszcze tam jest ten jeleń. Nie mam ammo, nie mam ammo. Co ja mam teraz zrobić? Dobra, jeden padł, ale ja też zaraz padnę. Mam bandaż. Czy ja mogę go tak walnąć i uciec, żeby on mnie nie walnął? Tak kurczę, nie bardzo, nie? Dobra, mamy to. Pokonaliśmy go, ale to było naprawdę trudne. Skrzynka, otwieramy skrzynkę. Niech tam będzie jakaś broń, albo najlepiej bandaż w tym momencie. Dobra siekiera, okej. Dobra, coś się chyba zbliża, coś niedobrego się zbliża. Wrzućmy sobie je tutaj, bo będziemy też potrzebować drzewa. Dobra, słuchajcie, możemy już stworzyć łóżko. Tu jest w ogóle jakieś boisko do koszykówki. Może otwórzmy sobie tą skrzynię, co tu jest. Mamy, słuchajcie, starą latarkę. Chyba dobrze, chyba dobrze. Ej, ja potrzebuję się najeść trochę, więc tych jagód będę jadł ile wlezie. <gasps> O, słuchajcie, karabin, karabin. Ej, super. Dobra, mamy, słuchajcie, karabin. Co jest tutaj? Czy tu warto wchodzić? Okej, mogę wędkę tu ulepszyć, ale chyba nawet nie mam... Nie mam czym za bardzo. Dobra, tam resztę mapy mam jeszcze nieodblokowane. Żeby odblokować więcej mapy, no z tego, <gasps> co widziałem, to trzeba więcej ogniska dawać, ale niedobrze. Ale wpadłem w pułapkę. I po ponownie wpadłem w pułapkę. Co teraz? Dobra, dobra, jestem wolny, jestem głodny, ale jeszcze ani razu nie jadłem tutaj mięsa niestety. Nawet nie wiem, jak się je przyrządza, tak szczerze mówiąc. Żywię się jagodami znalezionymi w lesie. Ale wiecznie tak nie można, w końcu jagody się skończą. Noc się zbliża. Dobra, ja mam tutaj mięso. Przeciągnij. Okej, mogę je upiec i w tym momencie zjeść. Dobra, to mi daje dużo głodu. Dobrze, ja w ogóle mogę sobie wyrzucać wszystkie te rzeczy tutaj, nie? I wrzućmy kanister do ogniska, to nam podbije ognisko jak najbardziej. Wrzućmy tu dużo drewna. Dużo drewna, troszkę możemy też wrzucić do ogniska. Nie wiem, czy już nie lepiej wbijać w kolejny poziom ogniska. Możemy wbić kolejny poziom ogniska, bo słuchajcie, chyba starczy nam tego węgla. Dobra, słuchajcie, mamy kolejny poziom ogniska, odblokowaliśmy jeszcze więcej, ale musimy coś stworzyć, bo wydaje mi się, że troszkę nie po kolei robię rzeczy. Mamy już, słuchajcie, łóżko. Możemy postawić gdzieś łóżko. Dobra, tylko koło tego namiotu niech będzie łóżko. Cyk. Dobra, zjedzmy coś, potrzebujemy też coś jeść. Dziesiąty dzień, dobra, to już jest coś, to już jest coś, słuchajcie, jak na pierwszy raz dziesięć dni, wydaje mi się, że <laughs> to już jest coś. O nie, o nie, ktoś tam mnie goni. Niedobrze. O kurczę, tutaj są wilki, jeszcze więcej przypału. Oj, tu chyba będą kolejne dzieciaki. Cztery niebieskie wilki muszę zabić. Ona jest dobra, tylko mało mam ammo do niej. I coraz więcej wilków mnie goni. Dobra, cyk. Więcej mam ammo do rewolweru. No, musiałbym jeszcze trafiać. Dobra, leżą. Przeładujmy. Dobra, ostatni został, ostatni został. Przeładujmy jeszcze. Dobra, mamy, słuchajcie, klucz. Nawet nie wiem, czy coś tutaj jest, no na pewno coś tutaj jest. Idziemy, idziemy w takim razie i co będzie skrzyneczka? Pewnie znalazłem kolejnego dzieciaka, nawet nieświadomie. Włócznia, okej. Weźmy sobie włócznię. Włócznia nam się przydać może. Słuchajcie, bierzemy do worka dzieciaka i lecimy. Zbierajmy to mięso, bo jednak będziemy potrzebować się też się troszkę odżywić. I kanister, okej, stos monet, pięknie. O nie! O nie! Coś mnie goni. Coś mnie goni. Dobra, jesteśmy przy ognisku.
Tyle dobrze, dobra, wywalę wszystkie te swoje rzeczy tutaj, żebym je widział. Dobra, mamy kolejnego dzieciaka. Słuchajcie, dwóch z czterech. To już jest naprawdę chyba nieźle, co? Jest noc, słuchajcie, ale ja bym troszkę mimo wszystko chociaż drewna pokopał, żeby tak nie siedzieć bezczynnie. <gasps> O nie, o nie! Coś mnie goni. Co to jest? Jakiś wielki ptak. Dobra, dobra, wracam jednak, spoko, spoko. Dobra, będę kopał te drzewa, które tutaj sam posadziłem, że tak powiem. I dajmy sobie wszystkie tutaj do workbencha. Mamy oponę. Ojej, tu jest statek obcych. Statek obcych. Dobra, chyba na razie nie będę się z nimi tutaj bił. I tam kolejny statek obcych. U F O tu wylądowało normalnie. Co to jest? Dobra, mamy, słuchajcie, jakąś zbroję. Dobrze, zaczyna się robić przypał. Dobra, weźmy węgiel, bo węgiel chyba będziemy mogli. Dobra, jak się z tej włóczni korzysta? Dobra. Czy ja mogę tutaj nie zginąć? Przepraszam bardzo. Czy ja mogę nie zginąć od wilka po prostu? Dobra, nie zginąłem od wilka. Na razie. Tu była skrzynka. Mamy latarkę, mocną latarkę i diament. Nie wiem, do czego jest diament, ale weźmy sobie i tutaj jest jeszcze, słuchajcie, dużo węgla, który nam się przyda. Także weźmy sobie go. Wiecie, co ja bym bardzo chciał teraz znaleźć? Bardzo chciałbym znaleźć amunicję. Dokładnie tak, bo już nie mam amunicji. O nie, kosmici! No chyba sobie jaja robicie, że kosmici do mnie strzelają teraz. O nie, i przychodzi noc, a jeszcze miało coś przyjść do mnie dzisiaj w nocy. Tajemnicza grupa zbliża się do twojego ogniska. O nie, i oni będą strzelać do mnie. To jest chyba mój koniec naprawdę. Dobra, gdzie jest ten strzelający? Tam jest ten strzelający. Mi się wydaje, że przede wszystkim trzeba się na nim skupić. O, okej, dobra, strzelający nie żyje. Trzy naboje do rewolweru. To nie ma szans, że to się uda. Dobra. Zero ammo do rewolweru. Co ja mam w tym momencie zrobić? Czemu ja nie mogę rzucić tą włócznią w nich? Dobra. Dobra, okej, okej. Walnę go i uciekam. Najgorzej, że życia nie mam. Najgorzej, że życia nie mam. No halo. Dobra, uderzyłem go. Ajajajajaj. Mam bardzo mało życia. Mam bardzo mało życia. On też ma bardzo mało życia. To jest pytanie. Ja czy on? Ja czy on? Ostateczne starcie. Dobra. Uff, udało się. Halloween Candle, nie wiem, co to daje, ale chciałem to wrzucić do ogniska. Mogę go wrzucić do ogniska? Okej, mogę go wrzucić do ogniska, nie spodziewałem się tego w sumie. Amunicja rewolwerowa, czy ona naprawdę tutaj leżała? Dobra, podbijmy ognisko. Palmy tych kultystów, co się będą tutaj marnować, nie? Dobra, możemy zrobić, słuchajcie, kolejny stół rzemieślniczy i teraz będziemy mogli zrobić zwykłe łóżko dla drugiego dzieciaka. Dobra, idziemy zobaczyć, gdzie jest trzecie zaginione dziecko. Ponad tysiąc metrów w tą stronę. Dobra, idziemy. Przeładujmy sobie tylko rewolwer, ale sześć ammo to nadal niewiele, musimy znaleźć dużo więcej. Nie, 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 nie. E, proszę mnie zostawić. Czy dużo jest tych wilków tutaj? No i niedź... <gasps> niedźwiedzie tam są. Dobra, spróbujmy wejść tutaj. Oni chyba tutaj troszkę nie umią wchodzić, więc noc się zbliża. Czy ja zabiję te niedźwiedzie? Ile obrażeń to zadaje? O kurcze.
Za mało, za mało. Ja potrzebuję mieć dużo amunicji. Dobra, zebrałem coś. Nie wiem, co to jest. Przy okazji wyrzuciłem trochę węgla, ale zjedzmy wszystkie marchewki, które tutaj macie. I weźmy amunicja do karabinu. Dobrze. Bardzo dobrze. Nie podoba mi się to, że jest noc. Idziemy do ogniska. Ej, ja mam latarkę właśnie, nie? Okej, ale latarka się zużywa. O kurczę. Jak się jej używa? Otwórzmy skrzynię. Nie, dobra, nie warto. Nie warto. Nie chcę teraz zginąć. Czy ja dotrwam do ogniska? Daleko byłem dosyć. Goni mnie to coś! <gasps> Dobra, on się boi światła. Czyli mogę na niego świecić raz na jakiś czas? Dobrze. Ja pierdzielę, widzowie, to jest straszne. Nie, nie. Nie, jest! Idź stąd! Co za gość. Dobra, to było straszne. Czy ja zebrałem coś dużego? Nie, zebrałem jakiś silnik w ogóle. dwadzieścia dni przetrwań? Czy czemu mi pisze, że... Dostałem osiągnięcie, że przetrwałem dwadzieścia dni, ale pisze mi na górze, że jest osiemnaście dni. Ale dobra, dziewiętnaście. Zima! O nie, czy to oznacza, że ognisko będzie szybciej, słuchajcie, schodzić? Na pewno. Niedobrze, niedobrze. Dobra, weźmy trochę drewna tutaj, bo na pewno nam się przyda. Drzewa też niech rosną. Wrzućmy tych kultystów do ognia, póki co. Póki jeszcze ich tu mam. O, nagle dzień dwudziesty trzeci. Dobra, to chyba przez ten mnożnik. Dobra, jestem na jakimś cmentarzu. Weźmy sobie kanister. Nie, no. Proszę cię, proszę cię. Nie! Ja nie chcę zginąć od wilków głupich, no. Nie mamy nic do leczenia, niestety. <gasps> Niedźwiedź mnie bije. Oni tam mają dużo bandaży. Dobra, weźmy sobie bandaże. Tak bez wchodzenia tam do środka. No, trzeba by coś zjeść, tylko co ja mam zjeść? Dobra, zjadam jakąś kanapkę, tylko że zaraz mnie kosmici zabiją. Czy to jest amunicja? Tak, amunicja do karabinu, super. Kolejna amunicja do karabinu. Skrzynka, gonią mnie? Nie gonią mnie. Dobra, możemy szybko tą skrzynkę otworzyć. Oby coś dobrego. Kanister, okej. No dobry, kanister jest okej. Nie podoba mi się to, co widzę. Dobra, przestraszmy go trochę. Tylko oszczędzajmy też tą latarkę, bo może nam się jeszcze przydać. Dobra, jesteśmy przy ognisku. Dobra, bijemy drzewa i od razu sadzimy nowe drzewa. Dobra, do ogniska też trochę dorzućmy. Ej, u mnie jest słabo z jedzeniem, ja naprawdę zapominam jeść. Muszę sobie ugotować dużo tego. Dobra, tu leży jedzenie na ziemi. Dzień dwudziesty czwarty. Dobra, mam, słuchajcie, osiemnaście nabojów do karabinu. Spróbuję iść po to dziecko już. Coś złego zbliża się do twojego ogniska, nadchodzi dziś wieczorem. Niedobrze, niedobrze. Są ci kosmici. Kurczę, ciekawe, czy z tych kosmitów coś dobrego leci. Pewnie tak. Dobra, tu jeszcze coś mamy do otworzenia. O Jezu, wentylator, wentylator. Nie chcę wentylatora, chcę znaleźć tutaj więcej amunicji. Chociaż amunicję pewnie wytwarza się w sumie z metalu, nie? Dobra, otwórzmy tą skrzynkę. Tam jest amunicja, widzę to. Żelazne ciało, okej. Pięknie, nie wiem po co mi Halloween Candle. Karabin już mam. Dobra, są, słuchajcie, niedźwiadki. Czy one mnie tutaj dadzą radę wejść? Kurde, dały radę. Myślałem, że nie dadzą rady tu wejść. Przestań mnie gonić. O nie! Nie, nie! Czy ja naprawdę przegrałem w ten sposób? Miałem tyle amunicji, mogłem ich pokonać. dwudziesty ósmy dzień. dwadzieścia osiem dni, to jest mój pierwszy wynik w tej grze jako totalny noob. Dajcie znać, co sądzicie i jak przetrwać więcej nocy, bo to było trudne.